Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziękuję oraz pozdrawiam bardzo serdecznie wspierających kanał. Tym razem będę przeglądać nowy motyw. Widzowie, ten motyw i tak wlatuje w późno na mój kanał, bo będzie odcinek urodzinowy. Ale ja i tak ogólnie nagrywam ten motyw opóźniony, bo jest piątek, trzydziestego maja, a motyw wyszedł w środę ogólnie. Także przeprosi... Oj. I drugie przeprosiny ze strony Badiny, bo robię hałas. Omega Martinek wbił level. Happy birthday to Martin w ogóle, bo urodziny ma dzisiaj, jak to nagrywam. Także wow. Widzowie, mamy nowy pakiet ogólnie, potem go oceniam. Widzowie moi kochani, ten pakiet i jest mega ładny. Pierwszy raz jest ten pakiet, ogólnie nie jest to release. Ogólnie męski mi się też mega podobał, bo nie wiem, mój typ ubioru chłopaka czy coś, nie wiem. Ale dobra, nieważne. Dziewczyna też ma ładny strój w sumie. Ej, na twarz nawet jakiś dodatek jest, ale tu cztery rzeczy tylko, kurczę, czemu tak mało? A bez promka. No dobra, jest promka, to może dlatego. Ale ja daję za ten pakiet dziesiątkę, albo nawet jedenaście, jest piękny. Imo. Nosiłabym go. Ma nawet ciekawy kolor niezmieniony włosów. W ogóle nie wiem, czy kiedy ten pakiet wyszedł. Mam nadzieję, że w środę, bo... A nie wczoraj na przykład. Bo nie wiem, ale chyba w środę wyszedł, nie wiem w sumie. Widzowie, oceniamy motyw teraz tło. Left on read? Co to znaczy? O Jezu. Czekajcie. Ja nie wiem. Aha, to jest, że... O matko, że bez odpowiedzi jakaś wiadomość, tak? To tak się tłumaczy. Ojejku, no nie wiem. No tam wiadomo, że jak każdy książkę czyta, to już... Bo to biblioteka. No to już nikt, książce nikt... Nie wiem. Jak to się mówi, nie wiem. Że książkę się raczej bez odpowiedzi zostawia, chociaż w sumie nie wiem. Ale tło imo ładne. Chociaż wygląda na trochę A I-owe. Ten kwiat zwłaszcza z brzegu tutaj. Tak trochę mi to wygląda. Może to jest narysowane przez M S P, nie wiem. A może nie. Ale i tak daję dziesięć. Dobra, bo mi się podoba w sumie.
I to ładne. Lepsze chyba niż to poprzednie, bo tam nie dałam dużej oceny. Dobra, rzeczy. Mamy jakieś D N A. Tablice mamy. Jezu, Mija, czy ty to widzisz? Matko, Mija kochana. No nie, no to ja chyba muszę dać dziesięć, jak tu takie rzeczy dają. Jezu, nie no, popłaczę się. Ej, dwie strony są, tak? Nie. Czemu tu się tło nie ładuje? Ej, czemu oni... Ej, oni usunęli tła z, z, z rzeczy? What? Tu jakiś jeszcze re regał? Chyba, nie wiem. Yy, co to jest? Nie wiem. Dobra, widzowie, za te, za te rzeczy ja bym dała... No i są ładnie graficznie zrobione, więc... No, no przemawiają do tego motywu nawet, więc nie wiem, dziesięć. Tylko nie wiem, co właśnie to jest to, co ja kliknęłam trochę, bo... Ale dobra, nieważne. To może dziewięć i pół, dobra, nie wiem, animki. Co to jest? Książeczkę? O Jezu. Książeczka jest magiczna. Ojej, oj. Matko. O, rzucam szkołę, czy co to jest? Tak, school out. Wyjście ze szkoły. Fully immersed. Nie wiem, same książkowe animki są. Ja nie wiem. Ale na urodziny, czy to jest dobry motyw? No na pewno lepszy niż ten At the Track rok temu. Nawet pamiętam nazwę jego do dzisiaj, by mi dali go w urodziny. Boże. Nie mogę tego <laughs> przeżyć. Nie no, ale to już wolałabym chyba z książką niż... Niż... Yy, yy, no. No. No to tutaj, widzowie, ja bym dała... No nie wiem, no może dziewiątkę, bo same książki to tak trochę nudno. Mimo że dawno nie widziałam większości animek. Tak szczerze. To je, ej, może to sobie kupię.
Czemu by nie? Będzie, będzie do overlay. Ej, to jest idealna animka do overlaya, takie siedzenie, matko. I będę, będę miała do wykorzystania. Dobra, moda dziewczęca. Widzę, ej, omygy ubrania już są ładne. Omygy. Ej, czy można już dodawać rzeczy Diamonds do L Z? Nie można. Oho. Bo coś tam jakieś update'y na M S P wchodzą i ja nie wiem w końcu, czy to się będzie dało robić. Buty nawet nie zmienione, a niech będą. Włoski ładne, to... Ale nie wiem w jakim kolorze, szczerze. Jakiś odjechany, nie no dobra, niech będzie basic. Tu wszystko ma kolor książki z tego co widzę w tych, w tym motywie, w sensie no taki beżowy, coś takiego. No generalnie. Sukienka? Nie. Włoski, buty. No dodajmy te trzy <laughs> rzeczy, bo mi się spodobały. Nawet nie zmienione. Ja ostatnio nie zmieniam coś rzeczy, nie wiem, nie mam pomysłu na to. Więc po prostu jakieś dodaję, żeby, żeby wiedzieć, co mi się podoba. Jakieś. Dawno nie zmieniałam już. Nie no, no coś tam czasem zmienię, ale... To jest ewentualnie ładne, ale... A dobra. Za modę dziewczęcą chyba dam dziewiątkę na to wychodzi. Nie no, może osiem. Nie, nie wiem, bo znowu osiem i pół. No ładne kolorki, to niech będzie dziewiątka. Bo nie wiem. Ładne kolorki dali, no to chociażby. Książki na głowę możemy wziąć, może mi się do czegoś to przydać kiedyś. Będzie jakiś motyw szkolny we wrześniu, Przemek zrobi konkurs lookowy szkoła czy coś i użyje, o. Ja to umiem myśleć przyszłościowo, widzę. Ej, ale czemu to się zbagowało? Ej, to się strasznie bagują te tła, bo zobaczcie, teraz mi tu oink wskoczył motyw. Motyw świnki poprzedni, ja nie wiem. E M C kwadrat, o to też musimy dodać, bo to mi, mi się przyda. Na rękę to jest to. Mi to się na pewno przyda, więc niech ma dziewczyna. Bo ona mi lubi robić luki. Dobra, widzowie, chyba koniec tego odcinka. To dziękuję serdecznie za oglądanko, to bye. Widzimy się w następnych materiałach. No, to wszystkiego dobrego, bye, do zobaczenia następnym razem. To pa.